Hialuronowy i przyczyny regeneracji chrząstki. Istotnym problemem regeneracji chrząstki jest niedobór niezbędnych składników strukturalnych, spowodowany chorobami lub innymi czynnikami. Tkanka chrzęstna nie otrzymuje składników odżywczych z układu krążenia, ale z płynu stawowego. To również zapewnia usuwanie pozostałości z komórek chrzęstnych. Jeśli organizm nie ma wystarczającej ilości składników odżywczych, komórki chrząstki wysychają i stopniowo umierają. Uszkodzona chrząstka nie może już pełnić swojej funkcji amortyzacyjnej i nie może już zapewnić ruchomości naszych stawów. Tak więc choroba zwyrodnieniowa stawów zaczyna się rozwijać. Ważnym składnikiem chrząstki jest chondroityna. Częściowo zapewniamy spożycie chondroityny z pożywienia, a jest ona syntezowana wyłącznie w organizmie. Jej bioaktywną formą jest siarczan chondroityny, gdyż chondroityna może być stosowana w organizmie dopiero po połączeniu z solą kwasu siarkowego. Kwas hialuronowy i chondroityna razem znacznie lepiej chronią stawy. Substancje te podawane jednocześnie działają synergicznie, czyli uzupełniają się, zapewniając funkcje ochronne i odżywcze tkanki chrzęstnej i działają znacznie skuteczniej niż każdy składnik z osobna. O tym, jaki płyn hialuronowy wybrać i żeby w nim była chondroityna, proszę pisać w prywatnych wiadomościach.